Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was w jak nie jedynym jako Q and A na moim kanale. Powiem wam, że od ostatniego Q and A, które wstawiłem na mój kanał, minęło po prostu miesiące, z powodu, że od jakiegoś miesiąca, jakby od jakiegoś miesiąca, od jakichś kilku miesięcy nie nagrywałem takiego bardziej siedzonego filmu, ale wreszcie postanowiłem, że się skuszę i usiądę i nagram ten film. Także oto jestem, zapraszam was do kolejnego Q and A na moim kanale, także zaczniemy z tym filmem. Ogólnie wstawiłem takie story na moim Instagramie, mówiąc wam, że potrzebuję was, żebyście wy mi zadawaliście pytania. I powiem wam, że wy zrobiliście dobrą robotę z powodu, że dostałem masę pytań na temat mojego angielskiego, szkoły i na przykład co się dzieje u mnie w przyszłości. Także oto jestem, odpowiadam wam na wasze wszystkie pytania, także tyle. Pierwsze pytanie, które wy mi bardzo zadawaliście, to jest, czy już wiesz, co chcesz robić w przyszłości? Na ten moment moja odpowiedź jest, że tak, jakby możliwe, że tą odpowiedź zmienię i czasami nie wiem, co chcę robić w przyszłości, ale jakby na ten moment wiem, co chcę robić w przyszłości i mam nadzieję, że to zrealizuję. Na ten moment moja odpowiedź jest, że tak. Kiedy zdradzisz, jaki kierunek wybierasz na studia lub college? To wam pod koniec, jakby tak gdzieś pod koniec jedenastej klasy, także czekajcie na to z powodu, że taki film już wam się szykuje. Także czekajcie na ten film z powodu, że już się szykuje dla was i powiem wam, że nie mogę się doczekać, aż już wam zdradzę, jaki kierunek wybiorę, z powodu, że ten kierunek jest bardziej taki dla mnie i coś czuję, że ten kierunek jakby i coś czuję, że w tym kierunku się odnajdę. Także mam nadzieję, że pod koniec jedenastej klasy zdradzę wam, jaki kierunek idę. Czy było ci ciężko zacząć mówić po angielsku? Definitywnie, jakby, jakby sto procent z powodu, że słysząc ludzi mówiąc po angielsku, gdzie ja nie znam angielskiego od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, od pie-, jakby od kiedy pierwszy raz tutaj przyjechałem, to jest jakby definitywnie jakby sto procent odpowiedź z powodu, że ja się frustrowałem, z powodu, że ja chciałem się nauczyć angielskiego, tylko że ja cały czas się musiłem, jakby, jakby cały czas się dusiłem. Ja po prostu nie lubiłem, gdzie inni mówili po angielsku, gdzie ja nie umiałem mówić po angielsku. Także tak, było mi ciężko, ale z czasem jakby to się zaczęło robić coraz bardziej proste i proste, także trzeba trochę dać tego czasu. Jak nauczyłeś się angielskiego? Mówiąc wam szczerze, nie nauczyłem się z jakiejś aplikacji albo na przykład z filmików. Ja po prostu usłyszałem to po zdaniach po angielsku, gdzie ja te zdania po prostu podłapałem i z czasem zacząłem się uczyć sam, jakby zacząłem instalować aplikacje takie jak na przykład Duolingo albo jakieś inne aplikacje, gdzie mogę się po prostu nauczyć tego angielskiego szybko. Ale ogólnie takie aplikacje, jak się nauczyłem angielskiego, to jest na przykład Duolingo, takie bardziej jakby to jest chyba taka podstawowa aplikacja, gdzie mogę się nauczyć angielskiego i z czasem ten angielski mi się polepszył i zacząłem widzieć jakby zmiany w moich wymowach jako polski i jako angielski. <laughs> Kolejne pytanie to trochę takie śmieszne, ale czy mówisz w domu po polsku czy po angielsku?
Czy po prostu mieszam języki. Ja mówię po polsku i po angielsku, jakby jeśli chodzi z moim bratem, ja i mój brat mm, jakby wiemy angielski, także czasami mówimy po angielsku i czasami po polsku, ale jeśli chodzi o jakieś zdania, które nie, po prostu nie możemy powiedzieć, to mówimy to po angielsku. Na przykład jedno z nas wie, co to znaczy po polsku, także super, jakby mamy siebie, jakby super. Masz jakieś rady dla innych, którzy też kończą dziesiątą klasę albo na przykład technikum? Nie będę wam mówić takich rad teraz tutaj, z powodu, że mam taki filmik oddzielony na moją nową serię Back to School. Także jeśli chodzi o rady, to poczekajcie troszkę, to będzie na koniec mojej, mojego lata. Zrobię taką, powiedzmy, miniserię, gdzie znowu zrobię trzy filmiki codziennie, mówiąc wam o aplikacjach i o radach, jeśli chodzi o technikum. I na przykład jeśli wy też mieszkacie w Anglii, mogę wam też dać takie, powiedzmy, tipy, jeśli chodzi o uczenie się, także poczekajcie na ten film, bo ten film już niedługo będzie na moim kanale. Który przedmiot najbardziej lubisz, a który najmniej lubisz? Najmniej lubię to jest matematyka. Eee, proszę na mnie nie hejtować z powodu, że ja nie lubię, ja po prostu nienawidzę matematyki. Jakby jeśli chodzi o matematykę, to jest mój coś, jakby to jest coś, czego nie po prostu nienawidzę. Jakby nienawidzę matematyki, nie, nie, po prostu jeśli coś rozumiem, to rozumiem to na sekundę. Jeśli chodzi o matematykę, to nie lubię matematyki. Jeśli oczywiście możliwe, że trochę nie lubię geografii, ale trochę jakby rozumiem geografię, także mogę się trochę poduczyć, jeśli chodzi o geografię. A co lubię na przykład, a przedmiot, który lubię, to jest na przykład polski G C S E, e, angielski, bo też mamy tam angielski, aktorstwo, gdzie ja po prostu kocham. Po prostu kocham wyrażać swoje emocje przez to granie w, jako aktor na przykład, nie wiem, na przykład mam jakąś linię, którą muszę zagrać i po prostu ja zagram z pełnoma, pełnoma emocjami, także super. Co lubię, na przykład jakby możliwe, że lubię W F, tylko że chociaż na W F nie chodzę z powodu, że mam social anxiety, yes. Nie wiecie, co to jest social anxiety, to jest po polsku lęk społeczny. Jeśli nie wiecie, co to jest social anxiety po angielsku, to wam to przetłumaczę po polsku, czyli to jest lęk społeczny. Jeśli ogólnie nie wiecie, co to jest lęk społeczny, to teraz wam tutaj dam na ekranie, o co chodzi z tym lękiem społecznym. I to chyba jest tyle, jeśli chodzi o przedmioty, które lubię albo które nie lubię. Masz jakieś plany na wakacje po szkole? Eee, chyba nie, jakby na ten, jakby na ten moment nie mam żadnych planów, ale możliwe, że coś się zmieni i nagle będę mieć jakieś plany, także jak będę mieć jakieś plany, to zawsze będę mówić na moim Instagramie, także zapraszam was na mojego Instagrama. Ogólnie moje plany po szkole na wakacje to jest bardziej, żeby spędzić mój czas ze znajomymi, jakby robić dużo jakby fajnych wspomnień z tego, także dlatego będę nagrywać chyba te wakacje. Będę wam dokumentować, jak te wakacje mi minęły, także super. Kolejne i to chyba jest chyba ostatnie pytanie. Jak radzisz sobie w Anglii, jeżeli chodzi o akcenty ludzi? Jeśli chodzi o akcent ludzi, to moja mama zawsze mówi, że ci ludzie, którzy mają akcent, to oni mają kluchy w buziach, z powodu, że oni mówią tak jakby tak płynnie. Na przykład I like swimming today. Jakby jeśli słyszycie u mnie, ja mam ten jakby akcent, także jakby jeśli chodzi o ten akcent, To ten akcent mi naprawdę bardzo wychodzi z powodu, że ja próbuję i się po prostu nauczyłem już tego akcentu, ale czasami nie lubię tego akcentu z powodu, że ja czasami nie umiem jakby sformułować, co oni mówią, z powodu, że oni mają taki gruby akcent. Na przykład jak byłem w Szkocji w grudniu, to jeśli chodzi o szkocki akcent, to jest po prostu coś kompletnie innego, jest po prostu coś innego, jeśli chodzi o akcent tutaj w Anglii i tutaj w Szkocji. Jeśli chodzi ogólnie o akcent taki brytyjski albo taki po prostu szkocki, to mogę naprawdę te dwa poróżnić z powodu, że jeśli chodzi o akcent brytyjski, to moja mama zawsze mówi, że oni mają kluchy w mordach, w mordach, w buziach. Nie wiem, czy YouTube mi to, nie wiem, ten film zdejmie, ale chociaż mam nadzieję, że mam nadzieję, że to mówię dobrze. Ale na przykład akcent szkocki to jest po prostu trochę jakby trudny do zrozumienia z powodu, że czasami ten akcent szkocki jest trochę bardziej trudny do zrozumienia, jeśli chodzi tutaj. Jeśli na przykład zapytacie się kogoś w Szkocji, gdzie jest stacja autobusowa albo gdzie jest najbliższy sklep z butami, możecie od razu pomyśleć, że jeśli chodzi o ich odpowiedź, to będzie bardziej taka niezrozumiana z powodu, że możliwe jakby i można słychać jakby, że ten akcent szkocki wydaje się trochę taki bardziej brzydki.
Nie wiem, czemu powiedziałem, że jest brzydki, gdzie miałem na myśli, że jest trudny do zrozumienia. Także sorry, jeśli ktoś nie zrozumie tego, co powiedziałem.
Ale ja byłem w Szkocji w grudniu, tak jak już widzieliście we vlogmasach. Jakby nie mówiłem wam jednej rzeczy w byciu w Szkocji, to jest ten akcent szkocki jest strasznie trudny do zrozumienia, jeśli chodzi o zapytanie kogoś na przykład o drogę albo o sklep, to oni by ci odpowiedzieli, tylko żebyś trochę tak nie zrozumiał. Jeśli chodzi o brytyjski, to trochę jest do zrozumienia, tylko że musicie się trochę przyłożyć do tego, żeby to trochę zrozumieć, jakby ja umiem ten jakby akcent brytyjski. Witam was teraz u mnie tutaj w pokoju. Ogólnie chciałem ten film skończyć z powodu, że mi telefon padł i nagle bateria mi się rozładowała i akurat nie miałem miejsca, gdzie podłączyć ten telefon, także oto jestem. Kończę ten film. Mówiąc dalej, jeśli chodzi o ten brytyjski akcent i o ten szkocki akcent, to są jakby dwa różne akcenty, które możecie zrozumieć i nie zrozumieć. Chodzi jakby, jeśli chodzi o moją opinię z brytyjskim i z szkockim akcentem, to jest to, że ja nie rozumiem szkockiego akcentu, ale na przykład rozumiem brytyjski akcent, czyli na przykład jak ktoś mi powie albo się zapyta, gdzie jest basen, albo gdzie jest najbliższy sklep z butami, i mogę ich też tak bardziej prosto zrozumieć z powodu, że oni nie gadają aż tak bardzo skomplikowanie jak z szkockim akcentem. Także to jest chyba koniec tego filmu, także mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Się widzimy w każdą sobotę i niedzielę o godzinie dwudziestej, także super.